Czy to baśniowy zamek we Francji? Jeden z zamków nad Loarą? Nie, to zamek z tajemniczego ogrodu z powieści Frances Hodgson Burnett. Czy w dzieciństwie waszą wyobraźnię też rozpalał słynny tajemniczy ogród? W powieści był on najpiękniejszym miejscem, jakie Mary, główna bohaterka, kiedykolwiek widziała. Wszędzie można było dostrzec pnącza róży okalające drzewa i mur. I tak właśnie sobie tajemniczy ogród wyobrażałam. I jeszcze to tajemnicze wejście do ogrodu. Gwoli przypomnienia, powieść Tajemniczy Ogród opowiada o wzruszającej, przepięknej przyjaźni trojga dzieci, sierotki Mary, Dicka oraz pozornie schorowanego panicza Colina, który dzięki tajemniczemu ogrodowi odzyskuje zdrowie. A tak całkiem na poważnie, Dunrobin Castle to ogromny, baśniowy zamek położony w północno-wschodniej Szkocji, w Highlands, nad brzegiem Morza Północnego. Zamek ten do dnia dzisiejszego jest siedzibą hrabiego i klanu Sutherland, którzy zamieszkują najmłodszą część zamku. Początki Dunrobin sięgają XIII wieku. Zamek to nie tylko jeden z najstarszych obiektów w Highlands, ale również jeden z największych. Znajduje się w nim aż 189 komnat. Zamek zbudowany jest tak, że z okien można podziwiać rozbijające się o brzeg fale. Nazwa Dunrobin oznacza w języku gaelickim, czyli dominującym języku Szkocji między X a XII wiekiem, wzgórze Drozda lub Fort Drozda i pochodzi prawdopodobnie od Roberta, szóstego hrabiego Sutherland, który zmarł w 1427 roku. Dunrobin Castle zaprojektowano na podobieństwo francuskich zamków znad Loary, przez co, jak widać, znacząco różni się od pozostałych szkockich zamków, które wyglądem raczej przypominają twierdze. Początki Dunrobin wprawdzie sięgają średniowiecza, ale większość obecnego budynku i ogrodów została dodana przez Sir Charlesa Barry'ego w latach 1835-50.
Dunrobin słynie nie tylko z pięknych wnętrz, ale też przede wszystkim z ogromnych otaczających go ogrodów. Ogrody Dunrobin, ukończone przez Charlesa Barry'ego w 1850 roku, inspirowane były francuskim formalnym stylem ogrodów w Wersalu. Czyż nie są przepiękne?